Chodźcie, pokażę Wam, co moim zdaniem powinno się znajdować w aucie każdego budowlańca. A właściwie to nie każdego budowlańca, ale w ogóle każdego z Was. Coś, co w ogóle zmienia zabawę. Patrzcie tutaj i nie chodzi mi tak naprawdę o drabinę. <laughs> Nie ma tutaj takiego porządku, bo po ostatniej robocie, wiecie, na koniec roboty to wszystko trzeba wciepać, ale coś, co chcę Wam pokazać, to są ściereczki. Takie, wiecie, samoczyszczące. No samoczyszczące to nie, no wiadomo, trzeba przecierać. Od firmy Illbruck, a dostałem to od Pianki Sklep? Albo Sklep Pianki. Zaraz jeszcze sobie podejrzę, żeby nie pomylić. Dobrze mówię. Pianki Sklep, A R S Pur. Od nich dostałem to, ja znam ten produkt, ale dostałem to od nich w prezencie, bo mi się skończyły i poprosiłem, czy by mi nie wysłali, żebym mógł Wam pokazać, jak te ściereczki działają i dostałem dwa opakowania, także A R S dziękuję bardzo. Link do ich sklepu macie oczywiście w opisie, bo cenę mają bardzo dobrą. I dlaczego to warto mieć u siebie zawsze w aucie? Patrzcie na to. Tutaj sobie to możemy ładnie wyłożyć. One są czymś takim specjalnym nasączone, specjalnym preparatem. To niemiecka firma, niemiecki producent, który nie tylko czyści z brudu, czyści z kleju, czyści pozostałości po piankach i nawilża ręce. Słuchajcie, faceci budowlańcy wiadomo, nie używają dziewczyny. Wasze chłopy nie używają kremu, ale to można tak przemycić nawilżenie rąk i pokażę Wam, jak to działa. Tutaj jesteśmy sobie po wycieczce. Buty uwalone, nie? Uwalone. Zanim wsiądę sobie do autka. Bardzo fajny jest też ten dozownik. Można sobie oderwać ściereczkę, pojedyncza sztuka. I teraz tutaj dzieje się magia. Tutaj ten preparat, to nasączenie fajnie mi tutaj przeczyści buciki. Nawet patrzcie, że on tutaj sobie radzi z tymi jakimiś resztkami.